Rolowanie przyspiesza regenerację potreningową. Cześć! Z tej strony Dominik Tabor, zapraszam Cię na kolejny odcinek cyklu Fakty i Mity w fizjoterapii. Rolowanie przyspiesza regenerację potreningową. Wiele osób nie wyobraża sobie rozpoczęcia treningu bądź jego zakończenia bez wykonania rolowania. Często kierują się one informacjami, według których miałoby ono pomagać znacznie w redukcji dolegliwości potreningowych, np. DOMS, czy sztywności bądź zmęczenia potreningowego. Okazuje się, że jest to fakt. Badania wykazały, iż rolowanie wykonywane po treningu zmniejszało opóźnioną bolesność mięśniową, zwiększało zakres ruchu oraz poprawiało jakość i wyniki na treningu podczas następnego dnia. Niektóre badania wykazały, iż rolowanie w sposób znaczący może zwiększać dynamiczny zakres ruchu, lecz nie pasywny, ale zwiększa także wyskok dosiężny. Inne badania w grupie piłkarzy wykazały, iż rolowanie po treningu zwiększało możliwości zwinnościowe oraz subiektywnie zwiększało percepcję regeneracji. Oczywiście to dość świeży temat i badania są potrzebne, aby określić właściwy wpływ rolowania na regenerację potreningową. Niemniej jednak warto wdrożyć ten środek jako tani i łatwo dostępny wśród sportowców. Należy jednak wspomnieć o tym, iż duża część osób stosuje rolowanie w sposób nieodpowiedni. Często stosują rolowanie na bardzo napiętych mięśniach oraz wywołują przez to duże zmęczenie podczas stosowania niektórych pozycji, w których muszą być cały czas podczas rolowania. Znacznie lepiej jest wywoływać rolowanie w obrębie poszczególnych punktów maksymalnie bolesnych, czy też punktów spustowych w obrębie mięśnia. Dodatkowo warto wspomnieć o tym, iż pacjenci często uciskają okolice nieodpowiednie, a więc mogą ucisnąć na przykład okostną kości, szczególnie często kości piszczelowej, czy też przebieg nerwów i naczyń krwionośnych, chociażby w okolicy przyśrodkowej części ramienia. Rolowaniu mówimy więc tak, ale dopiero po edukacji pacjentów na temat jego właściwego użycia. A jakie doświadczenia z rolowaniem masz Ty? Koniecznie daj znać w komentarzu. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach.